Obraz o tytule Mój pejzaż Anny Alicji Trochim, wykonany w technice olejnej na płótnie o wymiarach 100 na 120 cm, powstał w latach 1998 do 2025 roku. Kompozycja jest prosta, a zarazem pełna nastroju. Płótno podzielone zostało na trzy poziome strefy barwne, które układają się jak horyzont widziany z oddali. U dołu rozpościera się pas ciemnego granatu, głębokiego jak nocne morze albo ziemia tuż przed nadejściem deszczu. Nad nim rozlewa się szeroki pas ognistej czerwieni, przechodzącej w pomarańcz, barwy intensywne, pulsujące ciepłem, jakby krajobraz rozświetlał zachód słońca. Wyżej przestrzeń jaśnieje, ciepłe tony ustępują miejsca delikatnym odcieniom bieli, błękitu i seledynowej zieleni. Na granicy tych kolorów widać ślady pociągnięć pędzla, jak rozproszone obłoki unoszące się na niebie. Całość zamyka chłodny błękit górnej partii obrazu, przypominający niebo tuż po burzy. Mój pejzaż nie przedstawia konkretnego miejsca. To raczej wewnętrzny krajobraz emocji i wspomnień. Obraz działa jak wspomnienie patrzenia na horyzont. Prostota formy daje przestrzeń dla wyobraźni, a zestawienie barw budzi uczucie spokoju, zadumy i ciszy. To pejzaż uniwersalny, może być morzem, niebem, ziemią o zachodzie słońca, ale przede wszystkim jest miejscem osobistym, zapisanym w pamięci artystki.